Nie umiem jeździć samochodem na glebie i przyznaję to wprost, więc logiczne jest to, że dzisiaj testuję samochód na glebie. Zresztą zobaczcie, jaki on jest twardy. Co to jest? To jest ostatni ładny Passat. Nie powiem, że fajny, bo Volkswagen naprawdę musi mieć w sobie to coś, żeby był fajny. Passat B trzy jest ostatnim ładnym Passatem. Tu możemy się jeszcze kłócić, że B cztery też może jest ładna, ale przecież B cztery jest zaawansowanym liftingiem B trzy. Także mamy czarne B trzy, szkoda, że nie na czarnej. Piękny dzień, w sumie pierwszy dzień taki letni w sierpniu. Zaczynamy. Jedziemy Passatem. Co do samej generacji trzeciej Passata, no to to jest pierwsza taka, która powstała jako nowa generacja Passata, no bo B dwa przecież była bardziej zaawansowaną B jeden, no potem B cztery bardziej zaawansowaną B trzy i tak dalej. I tak można by wymieniać. Design dosyć pudełkowy, to jest jeszcze bardzo kanciasty samochód i, i jak widzicie, tu wszy-, wszystko jest proste, nawet ta listwa na dole jest prosta, a to ile tu jest miejsca, no to tutaj stoję na krawężniku, więc stopę wepchnę, nie? Ten Passat pochodzi z dziewięćdziesiątego pierwszego roku i ma pod maską diesla jeden sześć. Wiecie, co jest ciekawe? Ciekawe jest to, że tutaj pierwotnie pracowała szesnastozaworowa benzynowa dwulitrówka, która rozpędzała się, ale też dużo paliła. Poprzedni właściciel zmienił ten silnik na diesla, który tu siedzi, który może nie przyspiesza, ale za to naprawdę śmiesznie mało pali. A co do samej historii Passata, to dzisiaj Wam troszkę jej oszczędzę, bo będzie test, w którym ta historia będzie ważna. I wtedy Wam opowiem wszystko o B trzy. A to jest zwykłe kombi w dieslu, które jest samochodem na co dzień, jest daily. I na co dzień nagniata setki kilometrów. Mimo trzydziestu dwóch lat na karku jeździ na co dzień, więc i widać to wszystko po nim. Tu coś jest, tu kierunkowskaz, nie ma szkiełka, są takie pierdoły tutaj. Wnętrze też jest bardzo zmęczone, to zaraz zobaczycie. Ale mimo tego, że on jest zmęczony, to jeździ i przechodzi oficjalne przeglądy bez problemu. Sam Passat mi się bardzo podobał zawsze z ryjka. Tak nie wiem, może dlatego, że nie widać żadnego dużego wlotu powietrza. To jest po prostu grill ze znaczkiem, a może to jest ten sam pudełkowaty kształt, bo wiadomo, że cegła życiem i nie chodzi tu tylko o Volvo, ale w ogóle o wszystkie kanciaste samochody. No zobaczcie, jakie to jest perfekcyjnie kanciaste, chociaż tutaj już jest delikatnie ścięte. No tutaj też, no ale to wiadomo, no, no musi być. Maska też troszkę schodzi. Co do jego zdolności transportowych, to chociażby na profilu Z G P mogliście widzieć przy oddawaniu rzeczy dla strażaków, że ten Passat również jeździł i woził, targając graty w przyczepce na haku.
I to jest Passat, który jak najbardziej bez problemu pociągnie, mimo tego no dosyć dychawicznego silnika, daje bez problemu radę sobie, nawet z ciężkimi przyczepami. Porządny Volkswagen, no. Może niezbyt ciekawy, wizualnie zresztą też, no bo zobaczcie, tu się kompletnie nic nie dzieje. No może troszkę się dzieje tutaj z tymi paskami, no ale to nadal, co to jest? To nadal jest no, dosyć poprawny Volkswagen, ale to nie znaczy, że jest zły. Volkswageny nie są złe, Volkswageny są poprawne. Ktoś pewnie będzie krzyczał, że jak to Volkswageny są tylko poprawne, że Volkswageny potrafią być też ciekawe. No to pokażę, że potrafię otwierać już drzwi, bo kiedyś nie potrafiłem. O, jednak potrafię. Hmm, czekaj. Dobra, nieważne. Dobra, to skoro wnętrze silnika Wam nie pokażę, bo nie potrafię otworzyć maski, to pokażę Wam chociaż samo wnętrze Passata. I się ustawiłem pod słońce idealnie. Zegary, bardzo proste, tutaj można powiedzieć base models only, bo mamy zegarek zamiast obrotomierza. Nieważne, że on źle pokazuje, to nie jest kompletnie istotne. Przebieg, no według zegarów trzysta sześćdziesiąt cztery tysiące. Wydaje mi się, że może mieć troszkę więcej. Zresztą to jest Passat, to jest samochód, którym faktycznie się dosyć przyjemnie jeździ, chociaż jakby był pewnie na seryjnym zawieszeniu, to by mi się jeździło przyjemniej, a tak to na glebie nie umiem. Poza tym wskaźnik do ładowania, który nie działa, bo turbo jest odłączone, ale to nie jest istotne. Poza tym zwykły panel, najzwyklejszy nawiewów, prosta kierownica, proste przyciski, naprawdę zero skomplikowania. No i dlaczego to nie jest base models only? Ponieważ tutaj obok światełek jest taki ładny przycisk. A wiecie, co on robi? Czekajcie, włączę zapłon. O. I tutaj jest elektryczny szyber. I on w pełni działa. No i to jest spoko. To jest chyba jedyne tutaj dodatkowe wyposażenie, ale otworzę, bo jest naprawdę gorąco. I przyszedł moment, w którym mówię, pora na jazdę. I teraz patrzcie, jak ładnie odpala ten Passacik. Troszkę problemy ze znalezieniem jedynki i jedziemy. Dlaczego w ogóle tak teraz troszkę lakonicznie Wam opowiadam o tym Passacie? Ponieważ chcę Wam pokazać, że samochód, który wygląda jak obniżony gruz, wcale takim typowym gruzem nie musi być. To jest samochód, który może nie brzmi, może nie wygląda na jakiś zadbany samochód, ale po prostu ciekawostka. Teraz, dobra, mamy próg spowalniający, no i teraz trzeba zrobić coś takiego. O.
I nawet dokładką nie przytarłem, jestem z siebie dumny. To jest po prostu zwykły Passat, taki jak kiedyś jeździły na budowach. Teraz to już na budowach B sześć mają. No ale kiedyś na budowę jeździły B trójki, to właśnie jeździły mniej więcej tak wyglądające, tylko nie aż tak niskie. No i to właśnie chcę Wam pokazać, że to są samochody, gdzie w przypadku Volkswagena wzięcie samochodu, który sprawia wrażenie niekochanego i zaniedbanego, nie jest wcale takim złym wyborem. Bo może on faktycznie ma swoje mankamenty, może i nie jest najładniejszy. No ale poza tym no to jest Passat z dieslem pod maską, który naprawdę mało pali. On się nie rozpędza kompletnie, ale naprawdę mało pali. Pojedzie na wszystkim, bo to jest ten diesel jeden sześć, który przemieli wszystko, co jest choć trochę tłuste i choć trochę chce się palić. Ale poza tym to jest naprawdę fajny samochód, no i ma elektryczny szyber, więc jeśli chodzi o tani w zakupie, tani w utrzymaniu i prosty w utrzymaniu samochód, to Passat B trzy jest tutaj liderem pod względem pakowności i pod względem praktyczności, no bo tu we wnętrzu wszystko jest jasne, wszystko jest jasno opisane. Wciskasz przycisk, to wciskasz przycisk, to coś się dzieje. I sprzęgło to jest bardzo łatwe do wyczucia, jest dosyć przyjemne. No może drążek zmiany biegów nie chodzi tak, jakbym chciał, żeby chodził, bo tutaj czasami jest jakiś wyczuwalny luz przy wrzucaniu biegu. Luz typu ja chcę wrzucić bieg, a nie wiem, czy wrzuciłem, albo no, w temacie jazdy samochodem na glebie. Chcę wrzucić bieg, a nie wiem, czy wszedł, czy nie wiem w ogóle jak, tak muszę szukać tego biegu. O, to, to jest kwestia zapewne egzemplarza, ale jeśli chodzi o starego Volkswagena, to to jest naprawdę dobry wybór na tani w utrzymaniu samochód do jazdy na co dzień. Zresztą ten samochód naprawdę tłucze setki kilometrów. I robię to względnie bezawaryjnie. Nie powiem, że całkiem bezawaryjnie, no bo ma trzydzieści dwa lata, więc nie, nie istnieje coś takiego jak całkiem bezawaryjnie. Ale wszelkie problemy związane z tym samochodem nie są jakieś bardzo kłopotliwe i przy znajomości mechaniki można je bez problemu zrobić pod domem. To jest właśnie coś, czego brakuje w wielu bardziej współczesnych samochodach, też Volkswagenach. O, znalazłem jedynkę. Natomiast zdecydowanie na plus to jest to, że mimo niskiej mocy i momentowi obrotowemu nie ma czegoś takiego, że na przykład nie wiem, czy, czy zdążę, czy nie zdążę, włączając się do ruchu, ponieważ tutaj moment idzie tak fajnie od dołu, sprzęgło tak przyjemnie od razu łapie, że Sa-, ten samochód sprawia takie pewne wrażenie też przy takich no, trudniejszych manewrach, znaczy trudniejszych, no, bardziej ryzykownych, bardziej niebezpiecznych, no, przy włączaniu się do ruchu po prostu. Plus, to trzeba przyznać, te fotele są miękkie, ale one nie są tak po prostu miękkie, tak nudno miękkie, yy, tylko są po prostu wygodne. Nie jest to wersalka, jest to wygodny fotel, który nie męczy. Co prawda tego nie udało mi się podnieść oparcia, bo wolałbym jednak troszkę bardziej w pionie, ale mimo to jest tutaj wygodnie. Tylko właśnie przy samochodzie tak obniżonym ja mam takie poczucie, że nie wiem, czy gdzieś przejadę, czy nie, bo ten Passat <laughs> został obniżony dzień po zakupie, ale najbardziej niebezpieczne z mojej perspektywy, czy najbardziej ryzykowne jest to, że on siedzi tak nisko, że ja patrzę, widzę drogę, która wydaje mi się całkowicie płaska, a może się zdarzyć tak, że przytrę. I no nie powiem, żeby to było jakieś pożądane przeze mnie, ale rozumiem ludzi, którzy lubią jeździć tak obniżonymi samochodami, bo ten Passat na tej glebie wygląda naprawdę bardzo fajnie. I dlaczego mówiłem, że można temu samochodowi w stu procentach zaufać na trasie? Ten silnik jeden sześć diesel, praktycznie nie ma się w nim co popsuć. Słynie ze swojej trwałości, także z braku kultury pracy i z braku mocy. Ale poza tym on jest naprawdę prosty, plus mimo tych trzydziestu dwóch lat ten samochód jest w bardzo dobrej kondycji, mimo wyglądu. Jest w naprawdę dobrej kondycji i na przykład jeśli chodzi o hamulce, to jestem w stanie im zaufać, bo to jest samochód, który bez problemu, jak chce zahamować, to on zahamuje. I to nie jest jakąś zwłoką, nie jest zawahaniem, tylko od razu wciskam hamulec i ten samochód odczuwalnie hamuje. Mam też potężne wrażenie, że tutaj przełożenia skrzyni biegów są bardzo długie, ale nie jestem tego pewien. Na pewno jestem, na pewno powiem, że nie czuć tu w ogóle prędkości. I zacznijmy od tego, że w ogóle prędkościomierz zaczyna się od dwudziestu na godzinę. Teraz dobijamy powoli do pięćdziesięciu, jedziemy pięćdziesiąt i naprawdę mam wrażenie, że toczymy się trzydzieści. I to jest do tego samochód, który on od początku sprawia takie solidne wrażenie. Tutaj wszystko się trzyma kupy, tylko tutaj właśnie moim głównym lękiem czy obawą podczas jazdy tym samochodem jest to, czy gdzieś przypadkiem nie zawisnę. Zaraz będziemy wjeżdżać na drogę w budowie, gdzie jest tam zjazd, są płyty betonowe i tak dalej. Zobaczymy, jak sobie ja poradzę z wjazdem zglebionym Passatem na taką drogę. Teraz tak patrzę też, że ten szyberdach ma windshot.
Czyli spoko. Przemyśleli już wtedy, żeby wiatr nie wpadał aż tak do środka. No wiadomo, nie jest to taki windshot jak w bardziej współczesnych samochodach, ale nadal jest to coś, co zabezpiecza przed atakiem powietrza z zewnątrz przez dach. Spoko, przemyśleli. Ale ktoś piłował tą renówę. Pewnie teraz będzie, to nawet mówię do siebie montującego ten film, że teraz będzie parę minut bez jakiejkolwiek jazdy, no bo stoję w korku. No i sprawdzamy teraz, jak ja sobie tu poradzę z tym wjazdem. Nawet całkiem bezboleśnie. Jestem pod wrażeniem zarówno swoich umiejętności, jak i samochodu. Ale naprawdę, tutaj w przypadku tego Passata ciężko jest mi ocenić w ogóle model, bo tutaj no, ogólnie przy gratach to się ocenia raczej egzemplarz. Tutaj nawet ciężko mi model ocenić, bo jest bardzo obniżony i ma dosyć dychawiczny silnik. Także dzisiejszy test był takim jakby preludium do tego, co nastąpi później. Bez żadnej historii, bez jakichś ciekawostek. Także możecie spokojnie czekać, bo to się pojawi. Nie wiem kiedy, ale wiem, że będzie. Także jeszcze wspomnijcie moje słowa, ja pewnie ten kadr wrzucę do tamtego filmu, jak będzie. I dzisiaj to już w sumie by było na tyle, tym bardziej, że się wbiłem w korek, więc najbliższe pewnie piętnaście minut, jak nie dłużej, spędzę stojąc do świateł. Także no, trzymajcie się, widzimy się w kolejnym teście. Jeszcze nie tym, o którym mówiłem. I cześć!